Witam koleżanki, kolegów, filmik numer trzydzieści. Tamte gołąbki poprzednie się wyprzedały. Pokazuję dalszą część gołąbków z zagranicy, ale też pokazuję moje. Tu gołąbków mamy przepiękne dwa Ardeny, linia Doli. Gołąbki. Rodzic, rodzice pochodziły z Holandii. Dwa piękne z czubeczkami. To są moje gołąbki. Potem mamy tutaj mojego samczyka złota jedenastka niebieskiego. I mamy pstrego gołąbka. To jest, pstry, to jest gołąbek Brikox. To jest starodawna rasa gołębi dalekodystansowych. To takie białoloty wychodzą. Brikoxy. Potem mamy dwa gołąbeczki też z Jansenów na dyklaki. Dwa niebieskie dopiero odstawiłem dzisiaj. Potem mamy tutaj Holender, Holendrę, Holenderkę samicę przepiękną niebieską. Potem mamy następną Holenderkę niebieściutką. Potem następną niebieską samiczkę Holenderkę. Pięknie ułożone to są gołębie z zagranicy. Tu mamy samczyka D V. Ten już, już był oblatany. Tu mamy samicę płową, przepiękną samiczkę. I tu mamy e, ho, oczywiście Holendry. To też jest Holender, piękny gołąbek. To są gołębie przeważnie Janseny, Janseny i, de, i deklaki. To mniej więcej tak widać. Przepięknej budowy te gołąbeczki są. I tutaj też jeszcze na przykład mamy samczyka e, D V. Tu mamy też samczyka D V przepięknej, mocnej budowy. Tu mamy samiczkę e, holenderkę. E, tu dwa piszczaczki jeszcze odstawiłem. Oraz tutaj mamy wspaniałą parę tygrysów. To jest samiczka przepiękna. To jest linia Van Graverena bezpośrednio. Gołąbek z dwudziestego roku i z dwudziestego drugiego roku jest samczyk. Przepiękna. Ono białych łysych będzie stawał. Oczywiście też tutaj mamy biało-czarnego tygryska, samczyk i samiczkę biało-czarną. Tych gołębi dosyć dużo jest. Tu mamy na przykład pięknego samczyka Van Roya. Pokaż. O. Samiczkę Van Roykę i tu Jansenkę czerwoną na białych lotach. Czerwona Jansen. Także ktoś jest chętny, to, to zapraszam. Naprawdę wspaniałe gołębie. Wcześniejsze się sprzedały. Tak wystawiał będę po dwadzieścia gołąbków. Co by sprzedam, to będę następne e, e, pokazywał gołąbeczki. Pozdrawiam wszystkich, dobrych lotów życzę, Robert Henkel. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset.